Siemanko, witajcie. Wpadłem na taki pomysł, ale czy on jest dobry, czy też zły, to się okaże, bo w sumie wy o tym zdecydujecie. Otóż chciałem na raz na jakiś czas, pewnie raz w miesiącu, nagrać vloga, takiego zupełnie na luzie, co się u mnie dzieje, co się pojawi na kanale i takie tam pierdoły. Ogólnie na dzisiejszy dzień był taki plan, żeby zabrać się za recenzję obudowy Cooler Master. Jest to Master Case Pro 3, czyli obudowa Micro ATX. Naprawdę bardzo fajna skrzynka. Niestety nastąpiła mała zmiana planów, bo muszę ogarnąć kolejne zamówienie na komputer dla widza. Tym razem będzie to jednostka budżetowa, bo wiem, że pod ostatnim filmem były pytania, czy tylko robię filmy z takimi wypasionymi kompami. No generalnie głównie takie właśnie komputery dość wypasione u mnie są zamawiane. Rzadko się zdarzają właśnie jednostki budżetowe, dlatego tak, a nie inaczej. Do tego chciałem dzisiaj wymienić jeszcze wentylator na przodzie mojego Dark Base'a 900 z Silent Wings 2 na Silent Wings 3, bo właśnie listonosz mi go podrzucił, także za to się później zabiorę. Sprawiłem sobie w końcu porządny program do obróbki wideo, Adobe Premiere Pro. Powiem Wam szczerze, że dopiero teraz do mnie dotarło, jak bardzo się męczyłem na Corelu. Z tyłu, jak widać, kilka kartonów ze sprzętem na testy, <laughs> no może kilkanaście. Także przez najbliższe tygodnie nie będę się nudził. Mój nowy monitor AOC U2879VF, także w końcu będę mógł robić dla Was testy kart graficznych w natywnej rozdzielczości 4K. No i wentylator wymieniony, od razu lepiej to wygląda, ale tak naprawdę chodziło mi głównie tutaj oczywiście o ciszę. A i zapomniałbym, sprawiłem sobie maszynkę do wytwarzania dymu, czy też mgły, jak to woli. Także teraz będę mógł urozmaicić moje recenzje obudów i wentylatorów. Kilka się szykuje, także będę mógł to w fajny sposób wykorzystać. Ok, komputer złożony, zostało jeszcze postawienie systemu, sterów, no i oczywiście później zmontowanie filmu z poprzednim komputerem dla mojego widza. Tyle na dzisiaj. Jak chcecie więcej takich materiałów, to piszcie w komentarzach. Napiszcie też również, co byście ewentualnie zmienili w takich filmikach. Dajcie oczywiście łapy w górę, jak Wam się podobało, łapy w dół, jak nie. Wiadoma sprawa, trzymajcie się do następnego. Hej! Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.